No dobra, wejście do jaskini jest po drugiej stronie. Musimy przepłynąć staw, przejść przez jaskinię, wdrapać się na troli łeb i będziemy na miejscu.
Teraz to się nie wydaje takie straszne, co?
Nie, ale i tak ciary chodzą po plecach. Wiesz, że z mojej grupy wróciło tylko dwóch chłopaków.
To wy wpadliście w pieczarach na starego grota.
Mhm.
Nadal cię to gryzie?
Gryzie? Nie, tylko wkurwia. Na cholerę była ta próba. Przecież i tak większość tych, którzy wrócili z kręgu żywiołów, zginęła w przeciągu roku na jakichś bagnach, polując na utopce za koronę 30 za głowę. Więc po co to?
Powinieneś spytać Vesemira.
O, pytałem wiele razy. Wierz mi.
Zbieramy się, wskakuj.
Dobra, ale ja steruję.
Bo co?
Bo to moja łódka. Koniec dyskusji. Gotowy na wycieczkę po jaskiniach?
Mhm, tylko zanim wejdziemy, lepiej...
Wypić kota, wie. Masz jeszcze jakąś cenną radę? Na przykład nie hałasuj, bo obudzisz starego grota?
To stary grot dalej tam siedzi?
O ile nie zrobił nam przysługi i sam nie zdechł, to tak, siedzi. I w każdej chwili może wyjść.
Jak szła ta nasza rymowanka? Stary grot mocno śpi.
Kto go zbudzi, będzie gnił. Chodź.
Słyszysz? Jakiś chłopak.
Wiesz, że w tej okolicy nie mieszka nikt poza nami. To musi być łuda.
A jeśli nie?
Rób co chcesz.
Pewnie masz rację. Chodźmy prosto do jaskini.
Wreszcie powiedziałeś coś mądrego. Patrz, jak słodko śpi. Może byśmy tak sprawili, żeby nigdy już się nie obudził.
Niespodzianka się nie udała.
Będzie większe wyzwanie. Stęskniłeś się za mną, sukinsynu?
Jesteś cały?
No, chyba tak.
Zabierajmy się stąd.
Chwila. Za Woltera, skurwysynu.
Wolter? Kto to?
Nie pamiętasz? Taki niewysoki. Miał bliznę na brodzie, o tu.
A, tak. Był taki.
Mhm. Był. Ale został tutaj. Chodźmy już. Uff, dobrze wyjść na powierzchnię.
Ale to nie koniec kłopotów.
Mówisz o trollach? To one mają kłopot, nie my.
Nie wiem, komu chcesz zaimponować, ale na mnie te twardzielskie teksty nie robią wrażenia.
I kto to mówi? Vesemir opowiadał mi, jak robiliście zlecenie dla Nilfgaardczyków. W Velen. Co? Co ty robisz? Zabijam potwory. Ech, dobre sobie.
Tak mi się powiedziało, wiesz. Chodźmy już.
Ech, widzisz, jak przed nami spieprza?
Trolle się tak nie zachowują.
Wy dwa nie iść dalej. Wiedźminy w dolinie, w dom z kamienia, a góry trole. Troli góra. Co? O, tak, to troli góra.
Ech, ty rozmawiaj z tymi idiotami.
Spokojnie, chcemy tylko przejść do kręgu.
Wiedźminy jedno mówić, drugie robić. A czasem i trzecie kłamczuchy.
No ile można? Z drogi, tępaki, bo was na żwir porąbie, rozumiecie?
Zrozumiały, gratuluję.
Musimy biec do tamtej pieczary, inaczej nas ukamienują.
Jak trole rzucać kamień, wy nie iść dalej. Wiedźminy nie rozumieć?
Rozumieć, mimo to musimy iść do kręgu żywiołów.
Ty słuchać mimo to, my wam do zamek nie chodzić. A tam dużo kamień, ładny kamień.
Przestań już do nich gaworzyć, to nic nie da.
Daj mi mówić, znasz się na negocjacji, jak one na deklinacji. Nie zrobimy wam krzywdy. Nie będziemy dotykać waszych kamieni. Dajcie przejść.
My rzucić kamień, a wiedźminy nie oddać, tylko gadać. Może wiedźminy dobre? Ty głupi, wiedźminy zabijać potwory, a trole potwory. Tak, tak, nie rób mina.
Będzie tak. Wy tu zostawić ostre maczugi. Wy przejść. Jak nie, my bić.
Niech będzie. Zostawimy tu miecze, ale zabierzemy je, jak będziemy wracać.
My ich nie chcieć. Metal niedobry, fuj, szczypie w usta.
Zwariowałeś?
Rób to, co ja i nie drżyj się.
Ty to się chyba minąłeś z powołaniem, co?
Hmm?
Jeśli dobrze pamiętam wykłady papcia Vesemira, wiedźmini zabijają potwory.
Źle pamiętasz. Zabijają tylko te, które szkodzą.
One rzucały w nas kamieniami, Geralt.
Poskarżysz się Eskelowi.
No, jeszcze parę kroków i będziemy na miejscu.
Uuu, ale się zasapałeś, coś kiepsko z twoją kondycją.
Bez przesady, po prostu jestem na lekkim kacu.
Znowu piłeś ze Eskelem?
Nie. Sam. Geralt?
No, to jesteśmy na miejscu.
Nie da się ukryć. Cholera. Ładny widok.
Musi być, skoro nawet ty to zauważasz.
Geralt, za kogo ty mnie masz?
Niech pomyślę. Zagbura?
<laughs> Nie zaprzeczę. No ale dość komplementów, weźmy się do roboty.
Pamiętasz, co trzeba zrobić z tym kręgiem? Trochę czasu minęło, odkąd aktywowałem tu swój medalion.
Dobrze, dziadku, nie tłumacz się. Zapal pochodnie i połóż filakterium na ołtarzu. Ja wykonam resztę. Jak to szło? Najpierw woda, potem ziemia. Powietrze. Geralt? Geralt? Geralt?
Dobra. Filakterium jest na miejscu.
No, to pozostaje tylko chwilę poczekać. Słoik nasączy się mocą żywiołów, a my odsapniemy. Uff. A ty jak sobie poradziłeś z trollami, gdy przechodziłeś próbę medalionu?
Czekaj, czekaj. A, pamiętam już. Użyłem akcji, ale wtedy zaczepił mnie tylko jeden.
No tak, przydatny znak. Niedawno mi nawet uratował życie.
To jakaś dobra historia?
Wyborna. Napadło mnie dwóch zbójów. Jeden mierzył z kuszy, drugi zaczął szperać w moich sakwach. Wpierw kazałem kusznikowi zastrzelić kompana, a potem się powiesić.
Faktycznie, wyborna opowieść.
Prawda? Boki zrywać.
Powiedz, zawsze byłeś takim cynicznym sukinsynem?
Nie. Zanim Vesemir przywiózł mnie do Kaer Morhen, byłem uroczy.
Wszyscy przez to przeszliśmy.
No właśnie nie wszyscy. Sporo chłopaków tu zginęło. Chłopaków, których zabrano wbrew ich woli.
Takie było nasze przeznaczenie.
Przeznaczenie? Opowiem ci o przeznaczeniu. Miałem ojca pijaka. Jak się nachlał, prał mnie i matkę do krwi. Co noc modliliśmy się, żeby wreszcie zdechł. Któregoś razu nasze prośby prawie się spełniły. Tatuś zgubił się w drodze z karczmy i wlazł prosto w gniazdo nekkerów. Ale uratował go pewien wiedźmin. I wiesz, czego chciał w zamian? Dasz, co pierwsze w domu zastaniesz. Moje życie. Za życie tego chuja pierdolę takie przeznaczenie.
Nie wiedziałem, przykro mi.
Jakbyś się jeszcze kiedyś zastanawiał, czemu jestem takim cynicznym sukinsynem, to już wiesz. Dobra, dość smędzenia. Zbierajmy się.
Tylko najpierw chodźmy po miecze, bo bez broni jak bez ręki.
Święte słowa, bracie.
Wiedźminy biorą ostre maczugi i idą do domu.
Mhm. Nie musisz mnie namawiać. Chodź, Geralt, zbieramy się.
Racja. Wracajmy.
Pan przodem.